Badam. Endgame Shadow of the Colossus. Jak ktoś żyje na czacie, to proszę dać znać. Ja się może przedstawię, jak będę wiedział, że ktoś mnie słucha. Idę zabić 13 kolosa. Jesteśmy po wielkim zwrocie akcji. Jadą tu jacyś ludzie. Pewnie się okaże, że co? Że ten lachon to jest zły lachon i ja jestem absolutnie wierny. Czy mogę, stawiałbym na to, że nie warto i tak dalej. Czemu chłopiec się trzyma za miednicę? Może go boli? Może kucyk się głupie pytanie pyta. Obstawiam, że jakbym telefon podłączył, to by lepiej działało. Okej, jest tam. Next foe is... Okej, bla, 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 bla. Nie jesteś sam. Wielki ślad lata po niebie. Dobra. Namierzanie. <clears throat> Tam, to proste to a że może sprawdzę jeszcze, czy w sumie to proste. Tak, tu jest przejazd. Wielka kraina pustynna. Z górki, no. Ja się mogę teraz przedstawić, bo tam widzę, że ktoś słyszy. Maciej Makuła, etc., etc. Później się okaże, że to kobieta z Tajlandii. Tak. Jadą tamte ziomy. Ciekawe, co to, jak to się skończy. Ja z tego, co słyszałem, to wiem, że to może być prequel do tego całego Ico. Ico jest fajnie pedalski. Tam za rączkę i tak dalej. No ale to sobie już kiedyś przeszedłem, więc nie ma sensu w to grać dwa razy. No chyba, żeby dużo osób klikało w reklamy i tak dalej, to mógł się zastanowić. Nie, no ale zobaczymy. Teraz jadą lewacy, kolos, koń, pustynia, kolos, koń, pustynia. Mówi Radziecki. No tak, na taki jest przepis. Lepsze to niż strzał QTE, strzał QTE, pies. Potem widok na włochate łapy. Ładny skok koniem. Nic, wyjedziemy to pustynię i zaczniemy. Przejdzie Ico. Nie, to jest kurde. To było fajne, jak się było jeszcze emo dzieckiem. Itd., itp. Kiedy to Ico wyszło? 2002? To już w ogóle jest stare, tam już w ogóle nic nie ma. Zaraz, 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 zaraz. Ja coś zlamiłem.
Ano zlamiłem, ale wykorzystamy drobne cheaty. Bo potrzebuję konia po drugiej, po tej ciemnej stronie tego miejsca. Skoczę, dopłyniemy. O, tutaj na szczęście było głęboko. I zrobimy. Przyjdź Crasha i Jacka i Daxtera. Jak był dobry, kurde, Jak to była dobra gra. A też teraz jest w ogóle w wersji jakiejś HD. I to się też może nic nie zestarzało. To robiło Naughty Dog. To ma przerywniki rewelacyjne, fabułę dobrą. Jedynka była taka słodka, że po prostu człowiek tylko miał opatrzony ze względu na grafikę, ale już dwójka i trójka to było fabularnie dobra rzecz. No. Dobra, koń. A tu był przejazd. Koń szpanuje. Realistyczny, podoba mi się to, ma jakąś tam ten... Okej, no ja muszę jakoś tam się dostać. Zaraz tam jest przejazd na stówę. Halo. No. Jezu, jaki <laughs> po hamplach dał. Dobra. On wygląda, teraz to skojarzyłem, sądząc po tym, po tej budowie. Jak się nazywał koń śmierci? Boże, nie Puszek, Pimpuś. Dobra, jest pustynia zgodnie z instrukcją. No i to tylko zabić, no tyle. Full pro. Mamy godzinę 13 już prawie, prawie punkt. 10 minut życia i nie będzie kolosa. Ruina. No to jest to, co zostaje po rządach lewaków. Hiszpania to jest prawdopodobnie. No, ładne, ładne. Tam muzyką chcą we mnie jakieś uczucia wzbudzić. Ale to się nie uda. Okej, jak to zmusić do lądowania? Mgła jest. Teraz tylko radiolatarnię przestawić. I się rozbije, ale to był najlepszy sposób. Radiolatarnia też jest. No zobaczmy, jakby do tego podejść.
Z łuku. No łuk to jest najprostszy ten pomysł, prawda? Zestrzeliśmy jakieś stateczniki i tyle. Takie bym chciał w Kerbalach zrobić. To pewnie może spokojnie osiągnąć atmosferę, orbitować. Ma jakieś worki z powietrzem. No zobaczmy. Czy to jest ludzka... No gdzie? Wygląda jak ludzka stonoga. Lata. Ani nie ma nóg, ani niczego. Ładne strasznie. Imperium takie miało. No to nic nie da, zaraz, zaraz. Gdzieś tu musi schodzić jakoś niżej. Dreamliner Robali. Ta. No czuję się jak wśród zergów. Ej, cień w ogóle zostawia. To jest dobry staw. Kurde, jaka grafika. To nie jest mgła, może troszeczkę przesadziłem tutaj, nadinterpretacja. No nie wiem, nic nie widać. On też mam nadzieję nic nie widzi, zaraz będzie musiał gdzieś wylądować. Idealny na misję ratunkową. Prawda. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem teraz jeszcze, zaraz. Coś tu musi być ciekawego na ziemi. No pomyślmy. O! I trochę zabolało. To jest prawdopodobnie jakiś pęcherz z gazem, co go unosi. Myślę, że jak dwa pójdą, to on będzie obniży wysokość, będzie można wejść na niego. A jeszcze, przepraszam, jest tutaj ostatni. Kurde, morda konia mi zasłania. Są te żydowskie, japońskie kamery. Boże. Takie coś. Ja pierdzielę. Po prostu widzisz tego konia, trolla. <laughs> Coś tam się dzieje tymczasem. Zaraz, zaraz, zaraz. Koniec, spokojnie. Okej, no zarył.
Podjedziemy bliżej. I to jest lepsze, kurde, nie jakieś Uncharted, gdzie tam była reżyserowana scena ataku na samolot. Tylko tutaj, no to jest nic niereżyserowane, to jest wszystko proceduralnie. To jest po prostu wzięli inteligencję tego kolesia i go, no tutaj ten. Ją testują. Okej. To są prawdziwe emocje. Jakby to jeszcze było na Linuxa, ale no okej. Teraz punkty. Punkty, punkciki. Gdzie to może mieć zainstalowane? Zaczniemy od góry, może gdzieś tam zalega. Nie, tu jest część głowowa. To jest dobre, podoba mi się to. Jest. Okej, jest pierwszy build. Okej, no szkoda go trochę, bo jest przynajmniej niezbugowany. To dobry, wszystko to jest dobre. Oho. Robi manewry. To mi przypomina, jak było na głupią konsolę Nintendo, te całe gry z gatunku Rogue Squadron. Się latało po tych wielkich bazach i tam się dziabało wieżyczki. To było słodkie. Spoko, spoko. No i niestety tu chyba tego nie ma, ale ja się z przyjemnością po nim przejdę, się milo spaceruję. Chyba że gdzieś tam wsadził sobie, ale widzimy, że nie. Oż ty skubańcu! Zaraz, zaraz, zaraz. Chodź tu. Oszukał mnie. Zaraz, zaraz. Czy to jest teraz realistyczne? Moment.
Co, że bugi, tak? Ja też możliwe. <laughs> Zaraz. Moment, no bo tego żeśmy nie przewidzieli. Nie no, dobra, co się stało? A wrócił. Bugi Fest. Chodź tu. Nie, nie wytrzymam. Boże, morda konia, która mi tutaj ułatwia to mikrowanie, to jest najgorsza rzecz. Koleś, który tą mordę zrobił. Okej, pierwszy baniak leży. Drugi baniak. Trzeci, dobra. Skąd on wyciąga strzały? No jak skąd? Z... Jak się nazywa? Pęk, tak? Na strzały? Czy kołczan to jest na bełty? Okej, jeszcze raz. Okej, teraz ryję prawym stycznikiem. Ale on by dobrze zdał próbę tego, wrony, naprawdę. Bo nieźle sobie radzi tutaj na ziemi z lądowaniem. Takie coś mieć w Kerbalach. Kurde bele. Trzymaj się, koleś, nie rób scen. Wchodzimy po tym kolosie. Ale nudzi gość teraz. Fajnie zresztą tutaj, no nie jest to zły projekt. Powierzchnia leśna jest. Mi się podoba to, że jest duży. To jest najważniejsze w takich projektach.
Szkurde bellissimo. Gdzie jesteś? Koń jest szybki. Jedyna niezbugowana rzecz, nie są z mordy, to jest koń. Będzie trochę nudzenia. Która tam jest? Obiecywałem 10 minut. No niestety, błąd z ziemią to pokrzyżował, będzie trochę dłużej. No, celujemy. Strzał, zabij. I jeszcze punkt numer 3 i jeszcze ten. Okej, on tu będzie chciał wykręcić za górą. Ja znam już te manewry. A, tam kurde znam. Uwaga. Nieźle mikruje, muszę przyznać, jak na Vipera. Cwaniak. Dajesz, dajesz koń, że koń jest trochę zbyt wolny. Muszę kupić jakieś jedzenie, żeby to szybciej działało. I tutaj, ajajajajaj. Koń trochę coś zdygał. Ale myślę, że to może być i sposób. Dobra, mamy cię. Teraz tylko przystąpić do fazy dorwania. <clears throat> Okej, byle szybko, bo on potem zmieni tą geometrię i będzie tylko problem. Dobrze, dobrze. No i zabić. No tylko gdzie ukrył znowu punkt G? To jest największe tutaj oszustwo w dziejach. Miał być, a teraz go nie ma. Na końcu go nie ma, bo ten się aktywuje kilka razy. Tu nie świeci. No i ja tam byłem i tam nie było, więc nie wiem, czy jest sens się wracać. Gdzie jeszcze mogli mu zhakować ten punkt?
Sprawdźmy ten przód, bo ten przód brzmi podejrzanie. A, proszę. Sorry. No szkoda, fajny projekt, ja go doceniam. Ja to zrobię, akurat tego syfa z wielką niechęcią molestuję, naprawdę. Okej, zniknęło. I prawdopodobnie tył. Okej, teraz będzie tutaj szpanował manewrami. To jest dobra konstrukcja, naprawdę, jak na taką dużą, to tak lata. Aż mam ochotę zrobić to w Kerbala, żeby tak samo jakiś inny Kerbal, jak będzie multik, to zrobię taki mod, że będzie trzeba chodzić Kerbalem i zniszczyć takiego wielkiego latającego statka. Okej, mamy cię. O! Na tym to polega, to schowane. Świetny, świetny pomysł. To nie popełni błędu Gwiezdnych Wojen. Koń na dole mikruje, cały czas widoczny. To jest fajne, w niektórych grach konie znikają. Oho. No niestety nudzi. Okej, prolądowanie. Okej, dzięki. Szukaj, szukaj, gdzieś tutaj. Gdzieś tu jest. Mam zbugowany troszeczkę ten cały GPS, ale... To może być feature. Tylko podejrzewam, że mają niezłą technologię, że to się może zakopywać. Brakuje radaru, ale to nie są czasy GTA jeszcze. Gdzie była strzałeczka pokazująca, gdzie się idzie. Jest, wrócił. <laughs> Kończą się baterie w miecz. Uwaga, to się zdziwi. Już, <laughs> haha. I co, miałeś, chamie, fajny worek i już go nie masz? No nie, ale jestem naprawdę pełen podziwu. Dobra konstrukcja. Zdaję wszystkie próby, jeszcze z próby, której nie znałem. Próba Jima, czyli Robala, że pod ziemią się porusza. To by wprowadziło nowe standardy w moich konstrukcjach. Okej, czekamy, aż tam odpuści. No i rutynowa procedura abordażu. Czekamy, aż rozpocznie przyziemienie. Okej. Podchodzimy do przedniej płozy.
I chodź tu! <laughs> Troszkę koń głupi koń! Przepraszam, już. Coś go nie wzrusza to nawet. <laughs> Od drugiej strony podejdziemy. Koń nie utrzyma prędkości. Tyle. Jakiś... Chodź tu. Nie. <laughs> Wejdź na konia. Błagam. Okej, mamy dobrą, tutaj przetniemy go mu drogę. Ładną ma pyszczek. Okej. Pierwsza klapa otwarta. Pod klapą ma te systemy. To jest też fajny pomysł. Okej, koń tam na dole mikruje. I klapa numer 3. Chyba że to było gdzieś tu. Nieoznaczone, no nie jest. Tam jest klapa jeszcze jedna. Nie, no zaraz, zaraz, zaraz. To było pod jedną z tych klap. Czemu tego nie widać nagle? Przecież było tutaj. Świeciło się. Coś tu śmierdzi. Zaraz, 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 zaraz. A jeszcze jest jedna klapa? Ma trzy klapy? Tak, jest tam trzecia, sorry, przepraszam. Kurde, jakie to jest fajne, duże. Boże, takim czymś latać. Dobra ma taką konstrukcję, że ona jest naprawdę dynamicznie zmienna. Dobra.
To był 13. Jest dobrze. Znaki na niebie. A, pokazówka teraz zapisuję. Niestety, no jak mówię, nie muszę zapisać na tym, co używałem. A mam dużo miejsca jeszcze. Czy konie też dopadają maski? Właśnie jest dużo pytań bez odpowiedzi. To jest dziwne w czasach gier typu Call of Duty, gdzie wszystko jest odpowiedziane do końca. No ale zobaczymy. To był pechowy. Był bardzo dobry. Trzynastka naprawdę. 10 na 10. Plus inspirująca wizja. Pokazówka. Zamknięte miasto za kanałem. Mrągowo. Zobaczymy, co on tam potrafi. Kurde, jaki koleś w ogóle nagle się robi ten. Pokaż mi swoje blizny. Ech, no dobra, ten Lachon nie jest tego wart, on mam nadzieję, że to wie. To jest totalnie misja taka głupia, no ale bohaterowie byli głupsze misje. Patrz Mario. Strzel z łuku w gołębie. A to jest kurde dobry taki pomysł, Kraków się ucieszy. Chodźcie tutaj, chamy. A, cwaniacy. One już wiedzą. To kurde, oni czekają, aż przyjdzie babcia z tym, z okruszkami będzie karmić.
No to formalnie zapis. I co, jeszcze jednego? A potem bym musiał przerwować na dłużej. To był 13. No gra już jest dużo dłuższa od kilku Call of Duty razem wziętych. Zaraz. Z 9 minut. Wrócimy o 13:30 wobec tego. Tu będą takie fajne restarty testowe, a póki co ciemność, ciemność, ciemność.